Jadę ulicą, jej kółka asfalt drom. Jak się pingwiny dowiedzą, że gram na zawał umyrą. Hej, Julian, Julian, on sobie tutaj gra. Y, Kali, to się nagrywa, ziom? O kurczę. Witajcie moi mili widzowie, z tej strony ulubiony wasz król Julian. Witam was już w drugim odcinku naszego prześwietnego grania. Dzisiaj, jak widzicie na waszych iPhone'ach, komputerach, monitorach i tym podobne, wyświetla się gra Happy Health. Prześwietna gra, prześwietna nazwa. Męczyłem się długo, żeby ją wypowiedzieć poprawnie, ale wreszcie oto jest Happy Health. Mamy tu zaznaczoną jakąś B M X. Może zagramy ją. Tutaj pan chudy bardzo, jakiś anorektyk normalnie. <laughs> Lecimy. Tutaj pisze, żeby użyć cytryly. Więc widzę, że można zacząć rozgrywkę, klikając przycisk E. E. Jak Morris. E, jak Morris oczywiście. Walk. Można walczyć. Nie. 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 Nie! Jezus! Kto tu, kto tu jest w tym oknie? W oknie, Boże, w lustrze. Czemu mi się drzwi zamkły, ale mi... Kibel się rozwalił! Boże, to jest krew! Przydałoby się zap- zaparzyć coś. E, E, bo wiem, że E to jest przycisk interakcji. <laughs>